Daniel Zadrożny, REALNEWS.PL, ze mną jest Kasjusz Życiński.
Cześć.
Słuchaj, jesteśmy już po konferencji twojej i Normana Parke. Było spokojnie, tak no, to było spowodowane barierą językową, czy z czym to w ogóle było, wiesz, tam spowodowane?
Znaczy on, nie wiem, on nagle tu mnie wyzywał, może doszło do niego, że dostanie w pizdę, bo na początku tak zaczął, jakby chciał ze mną iść kurwa na kawę, nie? Tam mnie chwalić, to, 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 a wcześniej wyzywał. No mi się wydaje, że no już jest coraz bliżej do walki, bo to będzie 17 kwietnia, więc chwilę po tej gali szóstce i już stresik mu wchodzi, obsrał zbroję, dlatego chciał się podlizać, żebym go tam po prostu kurwa nie zlał jak psa, nie?
Ale w końcu doczekałeś się swojej upragnionej walki z byłym zawodnikiem UFC.
No, ja taki postawiłem warunek, więc nie, że doczekałem się, tylko powiedziałem, jeżeli chcą mnie zobaczyć, to tylko z gościem z UFC. I tak jak król mówi, tak jest.
Walka odbędzie się oczywiście w formule bokserskiej, tak? Bo czy tam coś było na tej konferencji powiedziane, bo nie słyszałem dokładnie.
No tak, w formule bokserskiej, w takiej, jakiej mnie wyzwał, bo sam mnie wyzwał w boksie, więc będzie walka w boksie, tylko limit ustalił 83 kilo, co uważam za hipokryzję, bo zawsze miał problem z wagą. Tu niby zawodowiec, mówi, że wszyscy mniejsi, on jest gabarytowo dosyć duży, a się obsrał, ale to spoko, obsrał się i w wadze, obsrał się na face to face, pierwszy puścił głowę, więc już jest 2-0, będzie 3-0.
Ale w Fejmie chyba nie ma jakichś dużych kar dla zawodników, którzy nie zrobią wagi, bo to też nie jest walka o jakiś pas, tylko o pas króla, tak?
No pas króla, no i jest 30% z garzy, no a ja wiadomo jestem najlepiej zarabiającym zawodnikiem Fame MMA, bo jestem królem, więc no 30% z mojej garzy, no to kurwa dla niego wiesz, kolejna garza, więc no wiadomo, zrobię tą wagę, no ale przyznał się, że obsrał zbroję, spoko, zrobię tą wagę, to będzie moja cięższa walka z wagą niż z nim w ringu.
No właśnie w walkach na Fame MMA słyniesz z tego, że masz niezwykłą kondycję, jeżeli patrzymy na przykład na twoje walki i na twoich rywali, czyli ty zawsze pokazujesz, że masz lepszą kondycję od swoich rywali, a tu będzie pierwsza walka z zawodowym fighterem. Nie obawiasz się, że jego mocniejszą stroną właśnie będzie kondycja, że on będzie miał lepszą kondycję od twojej?
Znaczy on też słynie z kondycji bardzo dobrej, więc no i ja lubię wytwarzać na siebie presję, więc to jest dla mnie też jakieś tam wyzwanie i super udowodnię, że po prostu jestem pod każdym względem lepszy od niego.
W przypadku ewentualnego zwycięstwa z Normanem będziesz chciał się bić z kolejnymi zawodnikami, którzy gdzieś tam mieli, wiesz, w swoim CV zapisaną organizację UFC?
No tak, takie są plany, jak go rozpierdolę, to włodarze powiedzieli, że wracają do rozmów z menadżerem McGregora. On również ma innych zawodników, więc No na pewno ktoś z UFC może być kolejny, zobaczymy, co tu też się wydarzy. Możliwe, że ktoś z Polski.
No właśnie McGregora też wyzywa między innymi youtuber Jake Paul chyba, bo tam jest dwóch braci, Paul, właśnie nie wiem, który, Logan czy Jake, ale chyba Jake go właśnie wyzywa do walki. Który z nich będzie walczył już z Floydem Mayweatherem i nie myślisz, że po prostu, bo ty mówisz poważnie o tej walce z McGregorem, tak?
No w boksie tak, ja teraz będę tylko toczył walki w boksie i uważam, że właśnie McGregora w boksie, tak jak Mayweather go zlał, tak ja bym również go zlał.
Ale to nie uważasz na przykład, że dla Conora rynek polski to będzie, wiesz, za mały rynek niż na przykład rynek amerykański?
Możliwe, dlatego na razie jakby no włodarze mają tam całą listę, mają też kontakt z właśnie menadżerem i myślę, że jak zleje, chyba Pałka był w teamie kiedyś no, Conora, to na pewno usłyszy o tym, potem kolejnego zleje i może w końcu podejmie wyzwanie, chyba że będzie się bał i tyle.
Może z kolejnym kolegą McGregora, Artiemem Lobowem. Na walce na gołe pięści, bo on teraz na gołe pięści walczy.
No ja będę toczył walki w boksie, bo jestem w Federacji Fame MMA. Na razie nie zamierzam przechodzić do innej, pomimo że propozycje były, ale na razie zamierzam teraz pokazać swój kunszt bokserski.
Ale jeżeli na przykład na fejmie właśnie byś miał zaproponowaną walkę na gołe pięści, to zgodziłbyś się, czy tylko w rękawicach?
No, to zależy, to wiadomo, to jakby była taka propozycja, bo na razie teraz jeszcze jest walka moja, którą już mam zakontraktowaną, a to przyszłe plany, ja mam też taką listę, że ogólnie te gdybanie to jest takie bez sensu, bo za dużo tego jest, nie? Za dużo też rywali mnie wyzywa i jakbym miał o każdym gdybać, czy ten, ten, czy ten, czy ten, coś powiesz, a potem wiesz, widzowie od tego się boisz, czy coś. Nie, no bo włodarze też jakby dobierają, no nie wezmą mi takiego kurwa Sida z rozjebanymi oczami, który każdy i tak wie, żeby dostał w pizdę w pierwszej rundzie ode mnie, no i po co to, kogo to interesuje, jak oni wiedzą, żeby dostał w pizdę od razu, więc wiadomo, że ta walka musi być na jakimś poziomie, no i jak będą propozycje, wszystko będzie się zgadzać po boku, no to wtedy będziemy rozmawiać.
Znaczy SID jest przekonany, że wygrałby z tobą w walce MMA.
No tak samo jak był przekonany, że z Kastim wygra.
Ale też robiłem dzisiaj wywiad właśnie z Krychą i on mówił, że gdzieś tam się złapaliście już, że on coś nawyzywał ciebie, że ty właśnie spękałeś.
No ja już wrzucałem filmik, mam ten filmik, mógłbym wrzucać cały czas, ale mu o to chodzi. Mu o to chodzi, żeby atencję ode mnie tam złapać trochę, żeby mu wchodzili na profile, więc każdy widział już, każdy fan Fame MMA widział ten filmik i wie, że to jest farmazon. Była tam też ekipa WK obok i widzieli wszyscy, jak obstarł zbroję, idę za nim, a te jego farmazony, niech on se pierdoli. Każdy widział, ja wrzuciłem filmik, jak idzie obsrany, kurwa, a mówię do niego, chodź, wyjdziemy, to idzie zgaszony. Więc Bez sensu te gadki. Niech on se gada, no to jest kurwa człowiek przećpany, ma mózg od mefedronu i co on pierdoli. No jak on nie umiał na proste pytanie odpowiedzieć na konferencji. Czy z Damianem Majewskim z Teamu Króla zawalczy, to nie umiał odpowiedzieć.
Czyli po prostu jego temat to już jest skreślony, tak? W ogóle nie chciałby z nim walczyć.
Jeżeli chce, to jak pokona Damiana Majewskiego, to dostanie walkę ze mną.
Jeszcze takie pytanko, bo tam wspominałem o tej walce na gołe pięści. Nie wiem, czy oglądałeś w ten weekend, była gala Gromda. I tam jeden z zawodników tej Gromdy, który ostatecznie nie zawalczył na gali, bo nie dojechał na tą galę. I on właśnie obrażał wszystkich zawodników Fame MMA, tam w szczególności Popka i Bestię, ale mówił o zawodnikach Fame MMA, że to są leszcze. Nie wiem, czy słyszałeś to.
A nie oglądałem, nawet dostałem zaproszenie, żeby tam podjechać, no ale jednak mam dużo spraw teraz i dużo nagrań właśnie pod tą walkę. Teraz będę 3 dni w rozjazdach po różnych miastach i cały czas będziemy nagrywali promocję do tej walki, więc no nawet nie zdążyłem tam zajechać, więc nie oglądałem, nie będę się wypowiadał.
Dobra, słuchaj, to dzięki ci w takim razie za wywiad i życzę ci powodzenia w walce.
Dziękuję, cześć.